Witam, witam. Dzisiaj na testy wleci Cagiva trzysta pięćdziesiąt W dwanaście. Jest to wersja na gaźniku Mikuni trzydzieści cztery, przeponowy, na membranie. Nie jest to Dellorto. dwadzieścia osiem koni, wersja Dellorto, z tego co się orientuję, ma trzydzieści dwa konie, jest to mechaniczny gaźnik, także różnica podejrzewam, że jest. Dokładnie trzysta czterdzieści trzy pojemności, na czterech zaworkach silniczek. No fajnie to jedzie, fajnie. Jeśli chodzi o porównanie do X B K, na pewno z przodu lepsze zawieszenie, chociaż jak dla mnie za miękkie. Środek, jeśli chodzi o środek, średni zakres e, obrotowy, no to tu trochę tak lipa jest, bo X B X tak dość, do, X B X <laughs> dość liniowo ciągnie, a tutaj już tak jest, od spodu jest naprawdę mocno, środek średnio, a góra jest, no też jest w miarę mocna, jak na silnik chłodzony powietrzem, jakiś niewyżyłowany, no to fajnie, no ale Cagiva, Cagiva ma mocne ogólnie silniki, bo jeździłem sto dwadzieścia pięć w dwusuwie też W osiem też to ładnie chodziło. No ale tak, o, jeśli chodzi ogólnie o zawieszenie, no to tak sobie lecisz dziewięćdziesiąt przez ten las i naprawdę, naprawdę fajnie wybiera. Wiadomo, no dziewięćdziesiąt to jest naprawdę szybko jak na las. Cały czas nie da się wręcz tak jechać. No, zależy kiedy, zależy gdzie, no ale tutaj jest strasznie wyboiście. No ale ogólnie motorek fajny. Tyle, że za ciężki, za ciężki. sto czterdzieści osiem kilo jak dla mnie to jest dużo za ciężko. No niedługo pewnie będziemy testować tego GasGasa, co mówiłem. E C trzysta z dwa tysiące dwunastego roku, potem będzie Honda C R F sto, bo w końcu to poskładałem do kupy. Z Japonii były ściągane części, w ogóle nie da się dostać części wcale do setki C R F-ki. Także no to zobaczymy. No teraz przechodzimy do jazdy próbnej. To samo stanowisko co testy X B K. Opona dużo słabsza niż, niż X B Q. Jest taka, no powiedzmy, że pseudo enduro, ale to bardziej taka opona szosowa na szutrówkę i w ogóle. Dobra, przechodzimy do testu.
Jak dla mnie za miękkie to zawieszenie, ale motor dość poręczny. Motorek dość poręczny. Akumulator mi wypadł. Jakby nie ta waga. Kamerka ustawiona. Tak jak widzimy, Cagiva w miarę fajnie się zachowuje. Za ciężki sprzęt, ale dość, dość mocno poręczny. Także jeżeli ktoś ma wybór między jakąś X L-ką sześćsetką a taką Cagivą, jeździłem ostatnio X L-ką, to tragedia podług tego motoru. Tyle, że no Cagiva ma swoją wadę. Dostępność części. Naprawdę. Jestem ogarnięty w szukaniu części, tak mi się bynajmniej wydaje. Nie chcę tu jakoś się wywyższać czy przeceniać, ale no tylko od T R X-a trzysetki tutaj, e, czterysetki, przepraszam, Tylko T R X-a czterysta podchodził tłok, ale i tak jest za niski. Tutaj jest bardziej wypukły tłok, także no ciężko naprawdę coś takiego nabyć. Nawet na eBayu są problemy z takimi częściami. Jakiś cylinder z tłokiem widziałem za, e, za pięćset złotych używany, no ale to dajcie spokój. To jest, to jest troszkę za chocho. Tym bardziej, że nie wiesz, ile taki tłok pochodzi. No nic, motorek ogólnie w porządku. Taka popyrkaweczka do lasu na grzyby, no super. Myślę, że jakby opony fajne założył, no podjazdy też tym będzie robił, jak ktoś w miarę umiejętnie jeździ, no to da sobie radę. No ma jakąś chłodnicę oleju, myślę, że tu gotowałbyś, nie gotowałbyś jakoś ten motor strasznie. Jakaś osłonka jest pod silnikiem, żeby tam na przykład nie wyciągnąć korby automatycznie spodem <laughs> przez jakieś, jakiegoś kamienia. Ewentualnie sama wyjdzie, jak będzie chciała. No ale to już, to już zależy od, od chęci silnika do rozlecenia się przez ludzi, którzy nie wymieniają na przykład w ogóle oleju przez parę lat. Dobra, motorek coś tam stestowany, niedługo będą nowe filmiki. Trzymajcie się, na razie.